Dziury tworzą nowe wszechświaty?
Uważam, że tak. My jesteśmy po drugiej stronie horyzontu zdarzeń czarnej dziury, która utworzyła nasz wszechświat. Jedyne wyjście z naszego wszechświata to jest ta czarna dziura, która nas stworzyła.
Nikodem Popławski to geniusz, choć to słowo należy używać z wielką pokorą. Jego koncepcja o tym, że czarne dziury tworzą nowe wszechświaty, została uznana przez National Geographic i czasopismo Science za jedną z dziesięciu najważniejszych w roku.
Według mnie każda czarna dziura zamiast osobliwości tworzy most Einsteina-Rosena, taki robak czasoprzestrzenny, po angielsku wormhole, do nowego wszechświata.
Artykuł opisujący czarne dziury, którego był autorem, był jednym z najczęściej cytowanych w historii Science News i opisywały go niemal wszystkie największe tytuły prasowe na świecie.
Oni to powiedzieli, najpopularniejszy news w całej historii, Science News.
Physicist Nikodem Poplawski.
O nim Morgan Freeman w swoim słynnym cyklu programów Curiosity powiedział, że jest drugim Kopernikiem. Naukowa wyszukiwarka Sparrow wskazała go jako następcę Einsteina.
Skąd wiemy, że istnieje przeszłość? A oni mi mówią, bo my, my pamiętamy. A ja mówię, no tak, ale to jest mózg. Mózg pamięta, a może nie ma tej przeszłości. Chcecie być w prostej linii od Alberta Einsteina, róbcie ze mną badania.